Coś w życiu nie udało, to naturalnie winne jest nasze pochodzenie, naturalnie winni są rodzice, że nie dali nam odpowiednio pieniędzy, to, że było tak, a nie inaczej i stale narzekamy. Tymczasem nam nie wolno narzekać, ponieważ mamy Pana Jezusa. Są ludzie, którzy całe życie celebrują swoje smuteczki, szukają pocieszycielek i pocieszycieli, lubią o tym opowiadać i wykańczają siebie i innych. Tymczasem po to mamy Pana Jezusa, który leczy nasze choroby, słabości i defekty i o tym chciałbym mówić w konferencji po mszy świętej. A teraz chcę mówić o Jezusie, skarbie naszego życia, pokarmie i powietrzu, wszystkim, co jest dla nas. Ja nie jestem zrozumiały bez Chrystusa i wszyscy wy, kochani, nie jesteśmy zrozumieni bez Chrystusa. Dlaczego ja nigdzie nie łażę, tylko siedzę przy kościele? Ja nie daję się zaprosić. Ja muszę być napełniony Chrystusem, na ile tylko mogę. Po prostu dzisiaj się nażarłem ciasteczek u siostry Marii, były tak dobre, że mi naturalnie zaszkodziły. Ale po prostu, bo mam celiakię, ale nieważne, były tak dobre. Mam być napełniony Bogiem, a nie ciasteczkami. W każdym bądź razie Chrystus, spotkanie z Chrystusem zmienia nasze życie. Dlatego trzeba, żebyśmy podczas tych rekolekcji, jeżeli nie, nieco później, spotkali się z Jezusem tak osobiście, serdecznie i głęboko, że proszę was, jeżeli ja mam kontakt z Jezusem, to co mi tam gadają, że jakaś zakonnica jest wariatka, że jakiś ksiądz ma dziecko, jakieś głupoty. No ja, jak ksiądz Jasiu Twardowski powiedział mi, ja z nim codziennie rozmawiam. Ja z nim codziennie rozmawiam, więc się nie daję podpuszczać, nie daję się podpuszczać. Po prostu Jezus jest dla mnie wszystkim, gwarantem życia wiecznego. Wypełnia mnie swoją miłością, daje mi po prostu odwagę pójścia do ludzi. Ja się też boję przyjechać do Białegostoku i gadać, a ludzie tu są czujni. Jeden pan uczony mi powiedział, ja myślałem, że ludzie w Białymstoku są bardzo otwarci, serdeczni. A on mówi, bardziej zamkniętych ludzi jak tutaj nie widziałem. Mówię, no ja nie doświadczyłem tego, prawda? A on był poznaniakiem. Ja nie jestem poznaniakiem, nie chcę konfliktów, ale że my jesteśmy wszyscy jakoś pozamykani i boimy się Chrystusa wpuścić. A Pan Jezus wchodzi przez zamknięte drzwi, proszę zauważyć.
Pan Jezus wchodzi przez zamknięte drzwi. Raz wyszedł z łona matki, nie naruszając pieczęci jej dziewictwa. Aniołowie śpiewali chwała na wysokości, a na ziemi pokój. A potem po zmartwychwstaniu przechodzi przez zamknięte drzwi. Drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Pan Jezus przychodzi i mówi: pokój wam, pokój wam. Chrystus stworzył mój świat. Chrystus tworzy nasz świat. I pomyślałem sobie, że cóż to byłyby za rekolekcje, jakby nie prowadziły do Chrystusa i nie pokazywały tej słodyczy bycia przy Chrystusie, czegoś takiego, słuchajcie, co można opowiedzieć w domu, w Betanii, kiedy siedzi Pan Jezus, Maria, Marta się krząta i denerwuje się, a Maria siedzi i słucha Pana. I wtedy Judasz mówi, ten olejek wylewa, prawda, wylewa Maria Magdalena i mówi: szkoda, szkoda, lepiej byłoby to sprzedać i rozdać ubogim. My faceci jesteśmy tacy chytrzy i pragmatyczni. Tylko kobieta jest zdolna. Ale Pan Jezus mówi: zostaw ją, zostaw ją, na mój pogrzeb to zrobiła, prawda? Takie szalone gesty, wspaniałe. To papież potem nazwał geniuszem kobiecości. Jan Paweł II nazwał. Tylko kobieta nie patrzy na cenę, kupuje coś, prawda? Tego. Ojej, co ja powiedziałem? Co ja powiedziałem? No po prostu taka była cudowna ta Maria Magdalena, cudowna. Proszę was, najpierw może wyjdźmy od Ewangelii, od dzisiejszej Ewangelii. Nowe niebiosa i nowa ziemia. Z Chrystusem mamy nowy świat. Ja nie podejrzewałem, wstępując do zakonu, że z Chrystusem wejdę w zupełnie nowy świat. W szkole nam mówiono, że wierzą starzy i niewykształceni. Moja matka może wielce wykształcona nie była, ale nie była stara. Widziałem, że się modliła, że nauka rozwiąże wszystkie problemy. Kiedy przyjechałem do nowicjatu, do Poznania, na chórze śpiewał Stefan Stuligrosz ze swoimi słowikami, a w ławach siedzieli profesorowie Poznańskiego Uniwersytetu i się dziwiłem, że oni przyszli do kościoła. To było cudowne. A potem śliczny Kraków, te otwarte okna cudownej jesieni i hejnał mariacki wygrywany co godzinę. Ja nie wiedziałem, że grają co godzinę. Siedzieliśmy nad książkami. Cudowny czas.
Zakon, Jezus wprowadził mnie do tylu ludzi wspaniałych. Przecież do cudownego papieża, którego tak bezczelnie obżerałem i okradałem. O tym jutro chciałem powiedzieć, jako o spotkaniu, o fenomenie spotkania. Tworzy nowy świat, nowi ludzie. To jest cudowne. Proszę sobie wyobrazić, ja tutaj w Białymstoku spotykam ludzi, którzy gdzieś mnie widzieli, widzieli tę gębę. Zrobiliśmy kilka wywiadów, to w telewizji dzisiaj, to w radio byłem. Cudowni ludzie, do których ja dochodzę dzięki Chrystusowi, dzięki zaangażowaniu. Nowy świat. Wszystko świeże, nic nie ma stęchlizny, prawda? Wszystko nie jest nudne, fascynujące, mnie to porywa. Chrystus po prostu sprawia, że ja się nie nudzę. To mało? Nie, widzieliśmy ludzi znudzonych, co by tu zrobić? Może pójść do kina, nie chodzę do kina. No co, zróbmy coś ze sobą, nie wiemy. My wiemy, co mamy, siądźmy i rozmawiajmy o Chrystusie, jakie wspaniałe rzeczy uczynił w naszym życiu. Następnie jest Ewangelia, która już jest zapowiedzią naszej konferencji. Mianowicie przychodzi facet i mówi, że syn mu umiera. Dziecko. Pan Jezus występuje tutaj w roli pediatry, powiedzmy, bo tam inne specjalności laryngologiczno-reumatyczne, inne to będą później. Teraz jest pediatrą. Pan Jezus jako pediatra leczy dziecko i daje mu nowe życie. Zupełnie jak taka dobra pani doktor z mojego dzieciństwa, opuściła go gorączka. Opuściła, zasnął, opuściła go gorączka. I wraca życie temu dziecku. Ja się zastanawiam zawsze, gdy czytam opisy ewangeliczne, w jakim stopniu ta Ewangelia stosuje się do mnie. Co to do mnie mówi? No we mnie jest dziecko. W każdym jest dziecko. My wszyscy możemy poprosić dzisiaj Pana Jezusa, ażeby to dziecko, które jest w nas, uleczył od narzekania, od snu wiecznego, żeby nasz infantylizm uleczył, egocentryzm, prawda, egoizm, infantylizm. Żeby to dziecko, które jest we mnie, było rozkoszne i piękne, a nie obrzydliwie, prawda, egocentryczne, złośliwe, pazerne i tak dalej. Więc dzisiaj niech ten cud z dzisiejszej Ewangelii się stanie, ażeby nie zawsze dziecko jest ładne w swoich reakcjach. Młodzież bywa bardzo egocentryczna i Tak się odzywa do rodziców, jak ja nawet sobie często nie wyobrażam. Myśmy nie mówili tak do rodziców, jak dzisiaj mówią. Więc niech Pan Jezus z dzisiejszej Ewangelii uleczy nas. Jeszcze kilka słów wstępu do tego mojego rozważania na koniec. Jakich to specjalności Pan Jezus jest lekarzem, prawda? I okulistą, i ginekologiem, ale to za moment. Pan Jezus jest listem miłosnym Boga do nas. Listem miłosnym. Kiedy byłem kapelanem i młodym jeszcze, chciało mi się jeździć po świecie, byłem na Mont Saint-Michel, kapelanem w Pax Christi, a później w Awinionie. No i tak żeśmy się szwendali po ulicach i poszliśmy do rabina. I był stary rabin z dużą brodą, białym kapeluszu, białym garniturze. I mówię do niego: panie rabinie, proszę powiedzieć coś o pieśni nad pieśniami. A on mówi: synu, nie zrozumiesz. To jest lettre d'amour, list miłosny Boga do swojego ludu. A ty nie jesteś z ludu, ty jesteś gojem, to ty nie zajarzysz. Ja mówię, jaki to jest list miłosny, kiedy Bóg się tam nie podpisał nawet, tam nie ma Jego imienia w tej księdze, jest tylko o miłości. A on mówi, a jeśli Bóg jest miłością, to tam pełno Jego imienia. List miłosny, Chrystus jest list, On przynosi nam wiadomość. Powiedziałem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca. Nie nazywam wam sługami, ale przyjaciółmi. Powiedziałem wam wszystko, aby radość wasza była pełna. To niesamowite jest. Kiedy się przed kimś nie ma tajemnic, można powiedzieć wszystko, a ten drugi czuje się obdarowany, jest po prostu gigantem. Listem miłosnym. Papież mi powiedział, żyj tak, aby ludzie pytali cię o Boga. Niech z tego twojego zachowania wynika jedno, że Bóg i Chrystus jest najważniejszy w twoim życiu. Spotkanie z Chrystusem zobowiązuje. Chrystus jest bowiem autentyczną ikoną Boga. Gdyby nie Chrystus, nie bardzo wiedzielibyśmy, jak się do Niego zwracać, do Jezu, do Boga i tak dalej. Myślę, że trzeba się z Nim spotkać. Ja myślę, że życie ma sens jako jedno wielkie spotkanie z Jezusem. Trzeba się zaprzyjaźnić, rozmawiać. Spowiedź, komunia, adoracja. Byłaby bomba, jakby się wam udało odprawić sobie z kwadrans adoracji w wyniku tych rekolekcji i porozmawiać z Jezusem własnymi słowami, z serca, tak zwyczajnie, bez pośpiechu. Myślę, że Chrystus nauczył nas, że warto i trzeba być bezinteresownym darem. Pamiętam kazanie Ojca Świętego, gdy mówił: Twoja cześć, chwała. Dlaczego? Boś się nam darował.
Bezinteresowny dar z siebie samego pozwala przekraczać nam siebie. Cudowne. Chrystus nam się całkowicie, totalnie darował. On tego nas nauczył. Nauczył nas jeszcze jednej rzeczy, żeby nie żyć dla siebie, ale dla drugich. Trzeba skończyć z tym życiem dla siebie. Ludzie żyjący dla siebie są egocentryczni, mali, śmieszni. To zaraz poznać, prawda? I tacy ludzie, którzy żyją dla drugich. Żyją dla drugich. Ja pomyślałem sobie, że może taki przykład być tego roku nad Lednicę. Nad Lednicą na spotkaniu zaproponowałem, żeby napisać list miłosny, jak gdyby od Pana Boga do kogoś. Żebyśmy się wymienili takimi listami, jaki by Pan Bóg miał powiedzieć do nas, czy ja w imieniu Pana Boga. I taki list napisałem. Młodzież naturalnie skrytykowała bardzo, więc napisałem jeszcze raz i oni powiedzieli, że może być. I ja taki list chciałem przeczytać. To jest tak, jak nad Lednicą stoję pod bramą, zmęczony strasznie, okropnie już. Już nie mogę, w głowie mi się kręci po całym wieczorze cudownym, pełnym napięć i adoracji. Stoję i jęczę, kocham was. A następnego dnia dostanę kilkaset maili i ktoś mówi, po raz pierwszy w życiu ktoś mi to powiedział. Ten drugi człowiek jest mi potrzebny do tego, żeby powiedział mi, że Bóg mnie kocha. I po to jesteśmy sobie potrzebni. Ja chciałem powiedzieć, że Pan Bóg, Pan Jezus bardzo was kocha. I trzeba się odnaleźć w tym promieniu tej miłości Bożej. To jest coś niesamowitego. Ja przeczytam ten list, a wy po prostu tylko się nie śmiejcie i po prostu pomyślcie, jak wy byście napisali list do kogoś, że warto wierzyć, że Pan Jezus nas kocha. No, sami zobaczycie. Ta dziewczyna ma na imię Agnieszka, ale ja to napiszę bez imienia. Kochana Agnieszko, jesteśmy dla siebie listami miłosnymi od Boga. Ty dla mnie, a ja dla ciebie. Chcę rzeczywiście być listem miłosnym od Boga dla ciebie i nie jest mi z tym łatwo, bo to wielkie zobowiązanie i odpowiedzialność. Nie wiem, czy potrafię być przekonujący, bo to, co dla mnie jest argumentem, dla ciebie wcale nie musi.
Boję się, żeby czegoś w tobie nie popsuć albo podkopać, ale też drżę, czy potrafię odczytać ten list, jakim ty jesteś dla mnie. Nasze rekolekcje, nasze spotkanie, wasze cudowne twarze, wasze spojrzenia. Jesteśmy dla siebie listem miłosnym od Boga. To jest doświadczenie wiary, a nie moje pouczenia dla was, prawda? Pan Jezus, stawiając ciebie na mojej drodze, na pewno chce mi coś powiedzieć. I musi być coś takiego, co tylko ty możesz mi powiedzieć, bo jesteś jedyna i niepowtarzalna. Myślę, że coś takiego stale mi mówisz, kiedy do mnie przychodzisz. Mówisz mi, że mnie kochasz i że nie uważasz czasu, jaki spędzamy razem, za stracony. Z przyjaciółmi traci się czas. Dzięki Tobie mam czasem wrażenie, że więcej otrzymuję, niż jestem w stanie dać cokolwiek Tobie. Ty przychodząc dajesz mi siebie. I to jest najwspanialszy dar, jaki mogę otrzymać od Ciebie. Przynosząc mi siebie, przynosisz opowieść o sobie. Mówisz rzeczy, których nie mówisz każdemu. Jestem bogatszy od Ciebie i jakoś mieszkam w Twoim sercu. Jestem szczęśliwy, że Ty zechciałaś zamieszkać we mnie. Nie jestem sam. Ty jesteś ze mną w imieniu Jezusa. Dzięki Tobie moją samotność zamieniłem na miłość. Jesteś mi potrzebna, żeby mi powiedzieć, że Bóg mnie kocha i że Bóg mnie potrzebuje, że kocha mnie bezwarunkowo i że czeka na mnie zawsze. Kiedy zastanawiam się nad tym, jakim to ja mogę być listem dla Ciebie, to zorientowałem się, że to właśnie Ty mi mówisz, że Jezus mnie kocha. Chciałbym Ci powiedzieć to samo. Nie warto byłoby przyjeżdżać do Białegostoku, żeby opowiadać Wam to, co możecie sami przeczytać. Tylko myślę, że warto przyjechać tutaj po to, by się spotkać w imieniu Jezusa i na takiej płaszczyźnie, która się nigdy nie powtórzy. To jest nie do podrobienia, dlatego że jesteście wy i jestem ja, ale z nami jest Pan Jezus i to jest najwspanialsza rzecz. My bądźmy dla siebie listem miłosnym, takim lettre d'amour od Boga do nas wzajemnie, cudownie to jest. I w imieniu Jezusa naturalnie pomyślałem sobie, że dobrze by było na tegoroczną Lednicę zaprosić listonoszy. Listonoszy, dużo listonoszy, żeby oni wyobrazili to i zobrazowali, że Jezus jest listonoszem od Ojca i przynosi nam dekret adopcji, dekret usynowienia.
Ale najważniejsze, Chrystus jest lekarzem. Cudownym lekarzem wszystkich naszych dolegliwości i o tym chciałbym powiedzieć w konferencji. Bardzo dziękuję, żeście przyszli. Wczorajsza cudowna atmosfera i to, że teraz jest tak obłędnie, jest bezwzględnie darem Bożym, na który ja nie zapracowałem. Myślę, że nawet nie liczy się to, co ja mówię, bo to, co ja mówię, służy podtrzymaniu naszego trwania przy Chrystusie i wzięcia oddechu, ale ważne jest to, co wszyscy czujemy, że miłość nas ogarnia.